Szanowni Państwo, za nami pierwsza tura wyborów na gospodarza miasta Sanoka, na burmistrza miasta Sanoka. Wygrałem pierwszą rundę z bardzo mocnymi kontrkandydatami. To dla mnie wielkie wyróżnienie. Drodzy Państwo, przez wszystkie lata bycia przeze mnie burmistrzem miasta Sanoka dojrzewałem na pewno do jednego wniosku. Nie jest najważniejsza przynależność partyjna. Absolutnie. Najważniejsza jest umiejętność szukania wsparcia dla projektów realizowanych zadań u wszystkich, od lewej do prawej strony. Tak też starałem się czynić. Uzyskiwałem to wsparcie. Przed nami druga tura wyborów. Dlatego ośmielam się prosić wszystkich Państwa o oddanie na mnie głosu. Tych, którzy już w pierwszej turze głosowali na mnie, tych, którzy głosowali na moich kontrkandydatów, jak również tych, którzy zostali w domu. Bardzo proszę o przybycie do lokali wyborczych 30 listopada w dniu wyborów, w dniu drugiej tury i oddanie na mnie głosów. Wojciech Blecharczyk.